Taktyka, jaką obrałem. Woreczki P V A, oczywiście na wiosnę, drobny pelecik z Warmuz Bites punkt G. Zalane wszystko z Massive Bites Amino Glue yy, o smaku squid. Kuleczka tak samo z Massive Bites osiemnastka tonąca squid. Wszystko zalane. Będę to jeszcze dopalał właśnie mgłą od Warmuza. Taką sobie mieszankę wymyśliłem. Do tego jeszcze poleci na dno łódeczki parę takich kuleczek. Jest to nowa firma, którą właśnie teraz na ten sezon sobie postawiłem, że będę testować. Jest to firma Putton Flowers. Chyba dobrze nazwę wymawiam. Jest to smak bałamutka i livery squid. Parę takich kuleczek właśnie do łódeczki będzie lądować. Żeby nie za dużo, bo wiadomo, to jest jeszcze parę dni ciepło. Te karpie jeszcze mogą tak nie pobierać tego pokarmu. I jeszcze trochę tego peletu jedenaście milimetrów z Aller Aqua. Parę takich do, dosłownie, żeby tylko na dnie coś tam leżało. Później będzie leżał ten pelecik.